Kochani, jeżeli chcecie, żeby Wasz mały człowiek wszedł w nowy rok przedszkolny w czymś, co jest zdrowe, wygodne i jednocześnie stylowe, to mamy dla Was idealne rozwiązanie, nasze Moonie's Walker, które są numerem jeden na liście wyprawkowej szkolnej, ale nie tylko, bo również świetnie sprawdzą się jako ulubione trampki na dwór. Nasze Moonie's Walker są naprawdę wyjątkowe, mają kilka fantastycznych cech, które na pewno Was przekonają. Przede wszystkim są mega mięciutkie i bardzo elastyczne. Tutaj cholewka wykonana jest w stu procentach z bawełny. Są odpinane na rzepy i tutaj dają em, dostęp do naprawdę sporej przestrzeni, dzięki czemu taki maluch może samodzielnie włożyć bucik i sam go zapiąć. Dodatkowo podeszwa wykonana jest w taki sposób, że wykorzystano do jej produkcji jony srebra, a jak wiecie, działają one antybakteryjnie, bakteriobójczo. Coś, co jest mega fajną rzeczą tutaj, to fakt, że do produkcji tego bucika nie wykorzystaliśmy kleju. Jest on w całości szyty ręcznie, dzięki czemu jest leciutki, przewiewny i nóżka dziecka się w nim nie poci. Wkładka natomiast jest też mega mięciutka, ale też wyjmowana, także można ją spokojnie prać. I elastyczna podeszwa, która nie zostawia śladów. I słuchajcie, cudownie pachnie wanilią. No, mega fajny zapach. Buciki są dostępne w rozmiarach od dwudziestu czterech do trzydziestu jeden.